Mój wnuczek je dużo masła. Ile masła może bezpiecznie zjeść dziecko? Słuchajcie, raczej zastanowiłabym się, dlaczego dziecko je masło w takiej ilości, niż wyliczać mu właśnie kolejną łyżeczkę. Dzieci po tego typu produkty sięgają intuicyjnie. Dzięki nim albo uzupełniają jakieś niedobory, czyli energii, niedobory tłuszczu, niedobory witamin rozpuszczalnych w tłuszczach, fosfolipidów, mikroelementów, albo rozwiązują jakiś swój problem, czyli masło przynosi ulgę w problemach z jamą ustną, pleśniawkach, podrażnieniach, czy w zaparciach, czy w bólach brzuszka, czy w wzdęciach, albo zaspokajają tym jakieś potrzeby swoje. Łagodzi ono stres, pozwala zmniejszyć emocje, czy na przykład łatwiej takiemu dziecku jest zasnąć, lub też zamienia jeden rodzaj uzależnienia na drugi. Według mnie, jeżeli są spożywane duże ilości masła, trzeba się nad tym zastanowić.